Tak? Cimerino to ogierek, który przybył do nas już opremieniony sukcesem na Dniach Polskich Koni Sportowych w stadninie Koni Bielin, gdzie zwyciężył w grupie ogierków. Oczywiście polski koń sportowy, urodzony 16 kwietnia 2023. Hodowcami i właścicielami tego ogierka są państwo Mirosław i Beata Piwko z Ślądkowic w województwie łódzkim. A Cimerino jest po ogierze Meganus PS, to ogier, który wywalczył sobie boks ogiera czołowego w stadzie ogierów Paula Schockemöhle znakomitymi wynikami w konkursach dla młodych koni. Jest ten ogier dosiadany przez japońskiego jeźdźca Eikena Sato. Aktualnie są to konkursy 140 cm także na arenie międzynarodowej. Meganus ma doskonały rodowód, syn Messengera, ogiera, który jest po ojcu Montender, a to mistrz Europy pod Marco Kutscherem, od klaczy Barbie Girl, bezpośrednio po Balubedi Rue, który pod brazylijskim jeźdźcem Rodrigo Pessoa był trzykrotnym zwycięzcą Pucharu Świata, a następna matka to pełna siostra legendarnego ogiera Staccato. Równie ciekawa jest żeńska strona Meganusa, bo jego matka klacz Whiskey to matka trzech koni klasy międzynarodowego Grand Prix: Shaganus, Casino Blue i Chatago. Następna matka Gastona to pełna siostra wałacha Gaston M. O rodowodach skokowych, ale uzyskał też najwyższy wynik łączny całej wystawy.
A co
Uzyskał także najwyższą ocenę za ruch 9,5. Syn ogiera Meganus PS, ogiera z kolekcji ogierów Paula Schockemöhle, Celentana po Levistano, hodowca i właściciel państwo Beata i Mirosław Piwko ze Ślądkowic w województwie łódzkim.
Meganus PS
Podwójny czempion źrebiąt Dni Polskich Koni Sportowych. Po sukcesie w połowie lipca w stadninie Koni Bielin powtórzył swoją klasę na pokazie w Turzynie. Pożegnajmy gorącymi brawami. Wielki sukces i wielki wysiłek włożony w wyhodowanie, przygotowanie i zaprezentowanie tych pięknych zwierząt.